Nie wiesz, jakich nodów użyć do różnych elementów Twojej gry? Podstawowe nody, które będą ze sobą wchodzić w interakcję przez kolizję, są cztery. Area dwa D, CharacterBody dwa D, StaticBody dwa D i RigidBody dwa D. Z tej czwórki możemy wyróżnić Area dwa D jako node, który nie posiada własnej fizyki. StaticBody dwa D nie porusza się bezpośrednio przez fizykę gry, a jedynie wtedy, kiedy ręcznie przesuniemy go w skrypcie. Obsługuje za to kolizję, więc możemy go używać na przykład jako ścian lub latających platform. RigidBody dwa D to najbardziej fizyczny node. Porusza się dzięki wbudowanemu silnikowi fizycznemu i działają na niego takie siły jak grawitacja. Nie możemy za to poruszać go tak swobodnie, do tego korzystamy z impulsów, które na przykład pchają obiekt w danym kierunku. CharacterBody dwa D, tu będzie nam najprościej zaimplementować poruszanie naszej postaci. Możemy wykrywać kolizję, ale fizyka nie działa tak jak w RigidBody dwa D. Do poruszania musimy wywołać metodę Move and Slide. W Static Body i Rigid Body możemy dodać customowy Physics Material i wpłynąć na takie właściwości jak na przykład tarcie albo sprężystość. Dodatkowo wszystkie te nody do wykrywania kolizji potrzebują mieć zdefiniowany kształt, czyli Collision Shape dwa D.